Składniki: pięć jajek, sto pięćdziesiąt gramów kapusty czerwonej, jeden litr wody, jedna łyżeczka cukru, cztery łyżki octu spirytusowego, farsz, jedna łyżeczka majonezu, dwie łyżeczki jogurtu naturalnego, sól, pieprz do smaku, jedna łyżka soku z buraków do zabarwienia farszu. Opcjonalnie, orzechy włoskie Crasto Select. Przygotowanie jeden. Jajka ugotuj na twardo. Kapustę poszatkuj i przełóż ją do garnka, dodaj wodę oraz łyżeczkę cukru. dwa. Marynatę zagotuj, zdejmij z ognia i dodaj ocet. Wymieszaj i ostudź. trzy. Ugotowane jajka obierz, przełóż je do naczynia i zalej marynatą, przykryj i odstaw na przynajmniej dwanaście godzin. cztery. Gdy jajka nabiorą pięknego, fioletowego koloru, wyjmij je z marynaty, przekrój na pół i wydrąż z nich żółtka. pięć. Do żółtek dodaj majonez oraz jogurt naturalny i dopraw do smaku. Całość dokładnie wymieszaj na gładką masę, opcjonalnie do połowy farszu dodaj łyżkę soku z buraków, aby uzyskać różowy kolor. sześć. Połówki jajek wypełnij farszem, a na wierzch wyłóż orzechy włoskie Crasto Select.